Pora na nowego Flesza. Wyciek komunikatu Intela potwierdził informację, że posiadacze PC-ów też będą mogli zagrać w Death Stranding Director's Cut. Na razie niestety nie wiadomo, kiedy ta wersja gry rzeczywiście mogłaby zadebiutować, więc na razie pozostaje czekać na ogłoszenia, które mogą przynieść m.in. nadchodzące targi technologiczne. W Call of Duty Warzone ponownie pojawił się problem z błędem, który daje graczom nieuczciwą przewagę. Jedna ze skórek sprawia, że używające jej postacie stają się niemal zupełnie niewidoczne, bo jedyne, co można dostrzec, to ich maska unosząca się w powietrzu. Podobne problemy wykryto w grze prawie rok temu. W internecie pojawiła się już lista gier, które trafią do Xbox Game Pass w pierwszej połowie stycznia. Warto przede wszystkim zaznaczyć, że wśród nich znajduje się Mass Effect edycja legendarna, ale w ramach abonamentu zagramy również w takie produkcje jak Outer Wilds czy Spelunky 2. Star Citizen może pochwalić się nowym rekordem finansowym po 2021 roku, który przyniósł twórcom łącznie 86 milionów dolarów od graczy. W poprzednim roku ta liczba wynosiła 79 milionów. Na ten moment w grze zarejestrowano już prawie 3,5 miliona kont. Warto przypomnieć, że wciąż tworzoną grę zapowiedziano ponad 9 lat temu. CD Projekt oficjalnie zdementował krążące po internecie plotki na temat rzekomego Cyberpunk 2077 Samurai Edition, czyli nowej wersji gry od patcha 1.5, pierwszym dodatku czy minigrze z trybem multi. Warto wspomnieć, że wiadomość została tak sformułowana, że nie przekreśla perspektywy, że część doniesień może być prawdziwa. Ready or Not może pochwalić się prężnie rozwijającą sceną moderską, chociaż gra dopiero co zadebiutowała w formie wczesnego dostępu.
Welcome to Ready or Not.
W serwisie Nexus Mods można znaleźć już ponad 150 różnych modyfikacji, wśród których najpopularniejszym plikiem jest mod zmieniający zachowanie przeciwników.
This is an instructional video on how to play for those who are new to the game. Ready or Not features a hub world.
Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego.